Witam wszystkich, z tej strony Kamil. Chciałbym Was powitać w kolejnym odcinku Pytania i Odpowiedzi na temat Norwegii. Dzisiaj udzielę odpowiedzi na 10 pytań, które zadaliście mi pod komentarzami do filmów. Jako takim dodatkiem chciałbym urozmaicić te filmy prezentacją zdjęć, którą zobaczycie tutaj za mną. Są to zdjęcia, jakie wykonałem, będąc w Norwegii. Aktualnie przebywam w Polsce i akurat mam okazję taką prezentację tutaj Wam w tle pokazać, ponieważ w Norwegii niestety nie mam takiej możliwości, także zapraszam serdecznie do odpowiedzi na Wasze pytania. Pierwszym pytaniem jest, czy osoba bez żadnych kontaktów typu ciocia, brat, kuzynka ma w ogóle szansę dostać się do Norwegii? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Ja uważam, że do Norwegii może każdy się dostać i to w sposób, jaki tylko chce. Może tutaj przylecieć samolotem, przyjechać samochodem, czy przyjechać, nie wiem, autobusem, prawda, z różnymi przesiadkami. Możliwości jest wiele. Na pewno jeżeli ktoś tutaj ma kogoś z rodziny, znajomego czy coś, będzie mu łatwiej, jeżeli by na przykład przyjechał tutaj szukając pracy, bo będzie miał gdzie się po prostu zatrzymać, na pewno będzie to dla niego tańsze w tym wszystkim, ponieważ no nie będzie musiał myśleć o wykupywaniu noclegu w jakimś tam hotelu czy nagłym szukaniu mieszkania. Tak uważam, jeżeli ktoś tu przyjeżdża w sposób wycieczkowy, też to ma dwie strony, bo można, prawda, wynająć sobie jakiś domek w górach, czy po prostu nad jeziorem, czy nad fiordem, albo też zamieszkać ze znajomymi. No możliwości jest wiele, ale nie ma czegoś takiego, że jeżeli ktoś tu nie ma nikogo, nie może przyjechać. Przyjechać tutaj może każdy. Tylko no, musi wcześniej wiedzieć, po co tutaj przyjeżdża, odpowiednio się zabezpieczyć, jeżeli chodzi o finanse, bo życie tutaj w Norwegii, jak i hotele, to wszystko no nie jest tanie, także żeby ktoś nie przyjechał i nie miał niespodzianki, że później nie ma za co wrócić, prawda? Także no, licząc się, że jeżeli przyjeżdżamy tutaj, nie mamy tutaj nikogo, musimy tak zagospodarować nasze finanse, abyśmy mogli tutaj na przykład utrzymać się przez tydzień, 2 tygodnie czy miesiąc, jeżeli poszukujemy pracy, jeżeli nam by się nie udało, żeby wrócić. Bo jeżeli ktoś liczy na to, że przyjedzie tutaj i znajdzie od razu pracę, może się czasem przeliczyć, bo nie zawsze jest to takie łatwe, jakby mogło się wydawać. Także jeżeli nie macie tutaj nikogo, lepiej się wcześniej zabezpieczyć. Jeżeli macie kogoś, macie dobre stosunki z tymi osobami, no to jak najbardziej na pewno będzie Wam łatwiej. Ale jak to czasem mówią, z rodziną najlepiej na zdjęciu i to jeszcze z boku, żeby można nas było wyciąć. Także no, decyzja należy do Was, ale tak jak już mówiłem, nie ma żadnych ograniczeń. Każdy może tutaj przyjechać. Drugie pytanie. Kobiety w Norwegii. Wygląd, styl bycia, porównanie z Polkami.
To jest oczywiście moje zdanie, ale uważam, że kobiety w Norwegii w pewnym stopniu różnią się od Polek, a tym bardziej jeżeli jest to rodowita Norweżka, ponieważ w większości przypadków są one wysokie, dobrze zbudowane, jeżeli chodzi o kobiety. No może nie aż tak wszystkie, ale mają ładną figurę, blond włosy i jedno to, co zauważyłem, to na pewno wiele osób tutaj, kobiet, które są, prawda, w starszym wieku, są, powiedziałbym, bardzo dobrze zadbane. Ciężko nieraz jest rozróżnić wiek tej kobiety, ponieważ dbają tutaj o siebie, o swoje zdrowie, a tym bardziej uprawiają dużo sportów i uważam, że to je w ten sposób, może tak powiem, konserwuje, że utrzymują swój ładny wygląd przez długi, długi okres czasu. Jeżeli chodzi o styl bycia i ubieranie na przykład się, no tu jest tu troszeczkę inna moda. Tutaj czasem jest tak, że jak zachodzę na przykład do jakiejś galerii handlowej czy coś, niektórzy tu przychodzą tak ubrani, że u nas by nikt nie wyszedł, prawda? Jakieś spodnie, do tego jakaś koszulka, która jest poprzecierana, czy w ogóle jedno do drugiego nie pasuje w żaden sposób. Czy na przykład ktoś przychodzi do sklepu w kaloszach, jeszcze ubrudzonych w błocie, no nie ma tu znaczenia, także no. A jeżeli tak wracając do tematu porównania kobiet, Polek z Norweżkami, no to tak jak mówię, no jeżeli jest to typowa Norweżka, ma blond włosy i tak jak ja jestem w stanie rozpoznać, że to jest na przykład Norweżka, ale też trafiłem się z takim przypadkiem, że byłem na stacji benzynowej i spojrzałem na taką jedną pewną kobietę i myślę sobie, no to jest Norweżka, prawda? A rozmawiałem z kolegą, a ona po chwili do nas mówi: dzień dobry, może bułeczkę. I powiem wam szczerze, że tu byłem troszeczkę zdziwiony, bo uważałem, że to jest Norweżka, a jednak to była Polka, także no to jest kwestia gustu, bym powiedział. Także no najlepiej jak po prostu ktoś jest naprawdę tak zainteresowany, wejdzie sobie na jakiś portal społecznościowy, zobaczy zdjęcia kobiet norweskich, będzie miał mniej więcej takie porównanie, jak te kobiety wyglądają. Ale każdy jest człowiekiem, także no różnimy się po prostu w pewnych kwestiach. Trzecim pytaniem jest, czy Norwegowie są wysocy? Myślę, że jest to podobnie jak i u nas. Są i ludzie tam wysocy, niscy i średni. No nie ma na to jakby takiego złotego środka. No ja uważam, że oni się troszeczkę różnią od nas budową. No, to są tacy wikingowie, prawda? Oni mają, większość tych osób ma taką jakby, więcej osób jest dobrze zbudowanych. I jeżeli chodzi o wzrost, no to Nie wiem, no powiedziałbym tak samo jak i u nas w Polsce, tylko że tu jest teraz dwie rzeczy jeszcze rozpatrujemy. Bo Norwegiem tak samo jest, jeżeli ktoś dostał obywatelstwo norweskie, na przykład osoba, nie wiem, z Tajlandii czy skądś z innego kraju, a tam osoby są naprawdę niskie. Także jeżeli patrzymy na typowych Norwegów z krwi i kości, są oni zbliżeni po prostu wzrostowo tak samo jak i do nas. Nie ma tu w tym dużej różnicy. Ale jeżeli chodzi o osoby, które pochodzą z różnych kontynentów, ale są, prawda, mają obywatelstwo norweskie i też jest zaliczany jako Norweg, no to tutaj już dużą widzimy różnicę, no ponieważ no, ludzie z Tajlandii są o wiele bardziej niscy niż my, prawda? Także no, to jest akurat porównywalne. Pytanie czwarte. Depresja w Norwegii ze względu na pogodę, czy jej doświadczyłeś? Jeżeli chodzi o pogodę, ja przyznam, że przyzwyczaiłem się tam do takiej zmienności, że dzisiaj deszcz, jutro słońce, w innym miejscu znowu był śnieg. Także no, po pewnym czasie ja pogodą przestałem się przejmować, bo niepotrzebne zmartwienie, no po prostu to jest taki kraj i nic się na to nie poradzi. No ta pogoda jest naprawdę różna ze względu na rejon, w którym się przebywa. Także ja bym powiedział, że takim większą, może nie depresją, tylko takim smutkiem było to, że byłem tam po prostu jakby sam, jeżeli chodzi o ludzi, których, o rodzinę, o dziewczynę, znajomych, o całą resztę po prostu. To, że na przykład czasem przychodziła sobota, a ja musiałem tą sobotę spędzić w domu, nie wyjść nigdzie, no to może było najbardziej takie przytłaczające. Także jeżeli ktoś decyduje się wyjechać tutaj, polecałbym wyjechać w dwie osoby, najlepiej, nie wiem, z dziewczyną, czy dziewczyna z chłopakiem, jak to po prostu to woli, czy na przykład z jakimś kolegą, czy z rodziną, no na pewno będzie łatwiej psychicznie niż tak samemu decydować się na to wszystko. Piąte pytanie. Czy to prawda, że Norwegowie dużo piją oraz pędzą bimber? Czy to częsta praktyka w Norwegii? Ja powiem tak, że no, dostępność tutaj do alkoholu w Norwegii jest w pewnym stopniu utrudniona ze względu na te winmonopole, godziny otwarcia tych sklepów, ceny. To wszystko jest takie w sklepach tylko piwo, jeszcze w sobotę kupimy na przykład do 18 to piwo, ale uważam, że oni i tak piją duże ilości alkoholu, tylko że oni albo robią to w domach, albo robią to w pubach. Mało tutaj widziałem takiej sytuacji, żebym zobaczył ludzi pijących, tak jak to u nas jest typowe pod sklepem, czy po prostu gdzieś tam tułających się pijanych ludzi. Tego akurat nie zaobserwowałem. Ale jeżeli chodzi o ilości spożywanego alkoholu, uważam, że i tak spożywają duże ilości.
Jeżeli chodzi o pędzenie bimbru, słyszałem to, miałem okazję spróbować takiego bimbru. Jest to dość tutaj popularne, no bo ze względu na to, na ceny tych alkoholi i tak dalej, także ktoś, kto ma możliwości i potrafi, lubi sobie ten bimber upędzić, ale nie jest to legalne tutaj i to jest taka czarna strefa tego wszystkiego. Także no, jest to taki nazywany tutaj dynamitem, no bo naprawdę potrafi wywalić z butów. Szóste pytanie. Czy to prawda, że mimo iż w Norwegii domy z zewnątrz nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, to w środku są bardzo porządnie wyremontowane? Ja bym tu powiedział, że są dwie kwestie. Jest masa domów, która wygląda bardzo ładnie z zewnątrz, bardzo ładne podwórka i w środku też mają na pewno bardzo ładnie. Jest też masa domów, które prawda, wyglądają mniej ładniej, ale wszystkie tutaj są malowane i to wszystko tworzy taką jedną harmoniczną całość. Ale to, co zauważyłem, będąc w takich domach, to jest to, że oni fakt mają wystrój taki dość specyficzny, na pewno różni się od nas, masa jakichś tam staroci, wszystkiego, ściany tym poobkładane i tak dalej. Nie tak jak jest tutaj też nowoczesne budownictwo typowo jak i u nas, ale no wiadomo, to wszystko jest tutaj w większości z drewna i mają taki swój styl, swoje ozdoby. Im dalej na północ, tym większa mania na temat troli i na pewno mają w środku dość dobrze zaprojektowane te pomieszczenia. Także no, dom może nie być na przykład duży, ale on jest na pewno praktyczny w środku. Że kuchnia to kuchnia, jadalnia to jadalnia, pokój na przykład. Wszystko ma tam swoją jakby taką całość i taką harmonię. Myślę, że gdzieś znajdę jakieś zdjęcia z takich, jak wygląda taki dom w środku, ale ja mam też takie pewno ale do takich domów z drewna. Mają taki swój specyficzny zapach i drugie co jest w nich naprawdę wszystko słychać. Jeżeli ktoś coś robi na dole, a nie jest to starszy dom, nie ma takiej tej izolacji czy coś, no wszystko jest słychać na górze i odwrotnie. I z drugiej strony jak jest lato, to nie jest tak jak u nas w typowo murowanym domu, że przychodzi lato, no to w domu mamy fajnie, chłodnie. Tam jest troszeczkę odwrotnie, tam jest w tych domach naprawdę ciepło w środku. To jest taka jedna różnica, ale jeżeli chodzi o, tak jak mówiłem, o wygląd z zewnątrz, no masa tych domów jest naprawdę piękna, ale to piękna, jeżeli chodzi, wiadomo, w bogatszych rejonach. W bogatszych rejonach Norwegii, czy w jakichś dzielnicach miast, to naprawdę wszystko pięknie wygląda z jakimiś podwórkami, z tym wszystkim i w środku daję sobie rękę obciąć, że większość tych domów jest na pewno piękna. Siódme pytanie, czy w Norwegii jest bezpiecznie? Uważam, że jest tutaj bezpiecznie, ale przestępczość też ma swoje statystyki i nie jest tak tu do końca pięknie jak i w pozostałych krajach, także no ja osobiście nie czułem się zagrożony nigdzie chodząc, ale będąc w Oslo i przechodząc przez dzielnicę, gdzie jest więcej czarnoskórych obywateli. Przyznam, że miałem pewne obawy, bo stoją w grupkach, rzucają dziwne spojrzenia. No, ja osobiście w nocy bym sam tam się nie pofatygował przejść. To jest oczywiście moje zdanie. Nie pomyślcie sobie, że jestem tu rasistą czy coś, ale no, ja osobiście się tam samemu bałbym wybrać, bo no, nie ufałbym im do końca, bo dziwnie to wszystko wyglądało. Ale jeżeli chodzi o całą pozostałość, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no byłem na różnych imprezach, no jest tam dość taka kultura, porządek, nie ma takich typowych zaczepek o byle co, ochrona pilnuje swojego. Na ulicach może policji za dużo nie zauważymy, bo jest tu dużo policji, która pracuje tak zwany po tajnemu, czyli nie mają oznakowanych samochodów i też są wzywani na telefon, także jeżeli miałbym ocenić, czy jest bezpiecznie, czy nie, to przyznam, że jest bezpiecznie, ale też wiadomo, trzeba zachować pewne granice rozsądku i nie ufać wszystkim i wszystkiemu w każdej sytuacji, także takie jest moje zdanie na ten temat. Ósme pytanie. Ciężko się nauczyć jakiegoś języka skandynawskiego? Powiem tak, ja osobiście nie zacząłem się uczyć żadnego języka skandynawskiego, ale śledzę też na przykład inne filmy innych użytkowników, którzy tam jakieś przedstawiają informacje na temat nauki języka skandynawskiego i powiem tak, że ucząc się samemu na pewno nie będzie to łatwe, na pewno jest łatwiej, jeżeli ktoś nam w tym pomoże, a najszybciej się nauczymy takiego języka, kiedy jesteśmy zmuszeni używać go non-stop, czyli mieszkamy już na przykład w jakimś kraju skandynawskim i mamy do czynienia calutki czas z tym, bo to na pewno będzie najłatwiej się wtedy nauczyć tego języka. Ale czy jest łatwy? Ja osobiście bym powiedział, że i dla mnie ten język jest trudny. Jest trudny, mają taką troszeczkę inną wymowę, taką niższą wymowę i no szczerze, nie, na razie nie planuję się uczyć tego języka. Także, ale jeżeli ktoś chce, bardzo zachęcam, jest wiele wideokursów. Jeżeli ktoś chciałby sam się uczyć, jest wiele szkół, które też już praktykują to, że uczą jakiegoś języka skandynawskiego, najczęściej norweskiego, lub jeżeli ktoś przyjedzie tutaj, no na pewno ktoś, kto tu jest Norwegiem i zna angielski, w jakimś stopniu na pewno nam pomoże zrozumieć ten język. Dziewiąte pytanie, czy warto wyjechać do któregoś kraju skandynawskiego? <clears throat> Na pewno jest warto, tylko trzeba zastanowić się, po co wyjeżdżamy. Czy chcemy coś zwiedzać, czy chcemy tutaj pracować. Jeżeli chodzi o pracę, na pewno się to bardzo opłaca, Tylko no wiadomo, musimy się wcześniej do tego przygotować, wiedzieć, po co tu przyjeżdżamy, zabezpieczyć się finansowo, wcześniej jakoś rozejrzeć się wśród znajomych, jeżeli kogoś tutaj mamy, jakieś agencje pracy, także jest wiele możliwości, tylko trzeba po prostu troszeczkę na to czasu poświęcić i postarać się o to wszystko. Jeżeli chodzi o zwiedzanie krajów skandynawskich, no to jest tutaj co zwiedzać i na pewno są to wycieczki na wiele tygodni, jeżeli byśmy chcieli naprawdę wiele terenów czy rejonów zwiedzić, ale na pewno nie są to wycieczki tanie, bo sam dojazd tutaj, czy podróżowanie po Norwegii, czy to swoim, czy wynajęcie samochodu, nie jest to wszystko tanie. Ale jest też masa wycieczek organizowanych, prawda, grupowo, czyli autokarem, więc jeżeli ktoś chce, zawsze może skorzystać z takiej wycieczki. No jeżeli ktoś by zdecydował się na przyjazd tutaj samemu, z rodziną czy coś, no to warto jest wcześniej zaczerpnąć informacji, żeby po prostu łatwiej było nam tutaj się odnaleźć. Także no uważam, że bardzo i to bardzo warto przyjechać do kraju skandynawskiego ze względu na pracę, jak i na tereny, jakie tutaj mamy. Ostatnie pytanie, czyli dziesiąte. Jak ludzie reagowali, kiedy chodziłeś z kamerą przed sobą na mieście i gadałeś coś? Przyznam, że ja wtedy nie zwracam uwagi na ludzi, bo bardziej staram się na tym, co mówię i żeby patrzeć po prostu w obiektyw, ale wiadomo, no ludzie są różni, dla jednego może to być śmieszna sytuacja, jednego to w ogóle nie zainteresuje. Także no, jakoś nie spotkałem się tam z takim odzewem, żeby komuś to przeszkadzało, że ja nagrywałem siebie, a jeżeli nagrywam jakieś otoczenie, no to staram się, żeby jakoś bezpośrednio nikogo nie nagrywać, bo nie każdy może tego chcieć, nie każdy może na to wyrazić zgodę, ale jeżeli chodzi o nagrywanie otoczenia, no to wiadomo, jeżeli ktoś jest jakby tłem tego otoczenia, no to tak naprawdę możemy to wszystko jakby opublikować, no bo bezpośrednio kogoś nie mogę nagrać i bez jego zgody go opublikować, prawda, no bo to już są prawa autorskie, ale to już jest na dalsze doczytanie, jeżeli by kogoś to dokładnie interesowało. Także ja osobiście się nie miałem takiej sytuacji, żeby komuś przeszkadzało to, że nagrywam. I na zakończenie chciałem Wam podziękować za wytrwanie do końca w odpowiedzi na Wasze pytania. W najbliższym czasie, i to może nawet dzisiaj lub jutro, dodam kolejny film z kolejnymi odpowiedziami, ponieważ aktualnie znalazłem troszeczkę więcej czasu i będę mógł teraz go poświęcić na nagrywanie kolejnych materiałów i przygotowanie tych filmów, na które już mam materiał, tylko że to wszystko muszę zmontować. Także dziękuję bardzo za poświęcony czas i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam wszystkich, Kamil.